Witajcie bracia i siostry. Modlitwa za wnuki za wstawiennictwem świętych Joachima i Anny. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Święci Joachimie i Anno, cieszycie się chwałą nieba. Ale już tu, na ziemi, mogliście radować się oglądaniem najpiękniejszej z niewiast Maryi, waszej córki. I mogliście być świadkami dzieciństwa i wzrastania Boga Człowieka, Jezusa, waszego wnuka. Proszę was, święci Joachimie i Anno, módlcie się za moich wnuków, aby wzrastali w łasce u Boga i ludzi. Aby nigdy nie odstąpili od wiary, aby kiedyś mogli zająć przygotowane dla nich miejsce w domu Ojca. Amen. Święta Anno, czuwaj przy moich wnukach. Otaczaj je opieką i troską. Zwłaszcza w tych sytuacjach, gdy nie mogę być przy nich lub gdy brakuje mi siły. Sama jestem słaba i nie ze wszystkim potrafię sobie poradzić. W dzisiejszym świecie na moje dzieci i wnuki czyha tyle niebezpieczeństw. Proszę, daj mi jasność umysłu, siły i energię do tego, by codziennie być wsparciem dla moich dzieci i wnuków. Pozwól, bym potrafiła służyć im dobrą radą, dobrym słowem, bym zawsze potrafiła okazać im jak najwięcej miłości. Wiem, że na mnie jako babci ciąży duża odpowiedzialność. Moim zadaniem jest nieustanne dawanie świadectwa moim wnukom o tym, jak wielkie są dzieła Pana Boga. Ufam jednak, że za Twoim wstawiennictwem będę się stawać coraz lepszą babcią. Święta Anno, przez Twą miłość do Najświętszej Rodziny z Nazaretu. Błagam, wspieraj nas babcie i dziadków, abyśmy umieli być dobrym przykładem dla naszych dzieci i wnuków. Podtrzymuj w nas ducha wiary, abyśmy potrafili codziennie przekazywać im prawdę i wychować je zgodnie z wolą Najwyższego. Tak abyśmy wszyscy osiągnęli Królestwo Boże. Amen. Ojcze Niebieski, składam Ci stokrotne dzięki, że obdarzyłeś mnie radością oglądania moich wnucząt. Ich anielski uśmiech, szczebiot niewinny, ich beztroski gwar napawa moją duszę poczuciem niewymownego szczęścia. Dzięki nim nasz dom zakwitł, jak wiosenny sad. W ich osobach widzę Twoje błogosławieństwo dla mojej rodziny, czarowny owoc miłości rodzicielskiej, Twoje działanie w małżeńskim życiu moich dzieci. Bądź uwielbiony, najlepszy Boże, za to, że napełniłeś nasze mieszkanie rozgwarem ukochanych wnucząt, które stanowią najpiękniejszą zapłatę za wszystkie trudy ponoszone kiedyś dla dobra mych dzieci.
Panie, zachowaj me wnuki w zdrowiu duszy i ciała, napełniaj ich serca światłem swej łaski i mocą swej obecności, działaj w nich nieustannie, rozwijając i pomnażając zalety ich umysłu i duszy. Niech wzrastają mądre, szlachetne, utwierdzone w Twoich przykazaniach. Niech staną się chlubą Twego Kościoła, wartością narodu i podporą rodziny. Królowo Polski, nie opuszczaj nas. Amen. Jezu, ufam Tobie. Jezu, okaż nam miłosierdzie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Aniele Boży stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy. Bądź mi zawsze do pomocy. Broń mnie od wszystkiego złego i doprowadź do żywota wiecznego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję Ci za wspólną modlitwę. Niech Bóg Cię błogosławi. Szczęść Boże.